Przede wszystkim jeżeli chodzi o samochody, to samochody produkowane w tak zwanych dobrych czasach dobrej motoryzacji, czyli typowe klasyki, typowe zabytki. I praktycznie, jak widzimy, jest tutaj tych aut no, wielu marek, w tym dawne nasze krajowe, jak i również auta zachodnie. Kiedyś niestety była inna myśl, jeżeli chodzi o produkcję i, i w ogóle projektowanie aut. Kiedyś dwoma podstawowymi filarami każdego producenta to był inżynier odpowiedzialny za stronę techniczną i projektant za wygląd auta. Obecnie dwoma podstawowymi filarami każdego producenta jest z jednej strony księgowy, z drugiej strony marketingowiec. Jeden ze słynnych francuskich projektantów, a mianowicie Paul Bracq, o tych obecnych filarach się wypowiedział, że nienawidzi tych osób.